Na przełomie lat 80. i 90. Milicja Obywatelska zmieniła nazwę na Policję. Wtedy zrodził się pomysł stworzenia Izby Tradycji. Wprowadził go w życie Tadeusz Mendzelowski, który zbierał i gromadził pamiątki po milicjantach, aby zostały materialnymi świadkami historii. Prezentowane eksponaty to m.in. dokumenty, fotografie i mundury. Nie brakuje także wyposażenia policyjnego, takiego jak tarcze, kaski czy maski przeciwgazowe.
Została utworzona z kolekcji zdjęć oraz elementów wyposażenia, czyli broni oraz pałek służbowych, umundurowania. Najstarszy eksponat w Izbie Tradycji sięga daty 1897 roku. Jest to poradnik emerytalny, który znajduje się u nas w gablotach oraz zdjęcia m.in. funkcjonariusza pana Kazimierza Szymańskiego.
Przez 20 lat zgromadzono w Izbie sporo jednostek broni palnej będącej na wyposażeniu policjantów Policji Państwowej, ale również żołnierzy biorących udział w działaniach wojennych na terenie Tarnowa i okolic.
Do najbardziej cennych eksponatów znajduje się rower, który został przekazany tutaj przez pana Sokołowskiego, ówczesnego policjanta drugiej RP. Równie cennym eksponatem jest czapka. Czapka funkcjonariusza Policji Państwowej drugiej RP, tak zwanego granatowego policjanta. Znajduje się ona u nas jako jedyny element wyposażenia, umundurowania ówczesnego policjanta Rzeczpospolitej Polskiej.
Trzy gabloty poświęcone są ostatniemu generałowi Policji Państwowej Józefowi Kordianowi Zamorskiemu.
Są tutaj zgromadzone przede wszystkim legitymacje, odznaczenia, jego szkice, rysunki. Kordian Zamorski jest związany z ziemią tarnowską. Urodził się w Kołkówce, gmina Rzepiennik Strzyżewski.
Spory kawałek historii policji w Tarnowie można poznać w dni robocze między godziną 7:30 a 15:30 po wcześniejszym telefonicznym lub mailowym zgłoszeniu.